Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. 28 grudnia, ostatnie patch notesy w tym roku i tym razem również mała ilość zmian, ale podejrzewam, że po prostu cisza przed burzą, ponieważ jak dobrze wiemy, w przyszłym miesiącu pojawi się kolejna postać. Podejrzewam, że jest to w trakcie przygotowywań. No i tym razem będziemy mieć tylko parę zmian plus eventy. Zaczniemy sobie najpierw od eventów. Pierwszy z nich nazywa się Start the New Year with Woosa, czyli już w zasadzie to zaczęliśmy. I teraz przy samym logowaniu otrzymujemy Glittering Pouch of Fortune. Po 60 minutach kolejne nagrody i po 120 minutach następne. I tak aż do 10 stycznia, czyli do przyszłego roku, jakieś 2 tygodnie powinno to trwać. Kolejny to jest właśnie ten Wishful New Year's Chest 2023, czyli będziemy, jeżeli otworzymy ten event Wishful New Year Chest, wystarczy zrobić drobny quest, zakładka All Events i tam powinno być, otrzymamy te nagrody, czyli Memory Fragment Bundle 50 do 100 sztuk, Rare Cursor Training Box, Advice of Valk 77, Underwear Box, Sharp Black Crystal Shard oraz Hard Black Crystal Shard po 20 sztuk. Kolejna sprawa to New Year's Buffs and Silver Prepared by Lara, czyli wystarczy dać ten event Glittering Pouch of Fortune i możecie to wymienić sobie na buffki, czyli coś jak poprzednio było, dosłownie to samo, tylko inaczej się nazywa, również na 10 godzin i musimy wybrać jeden z pięciu buffów w zależności od tego, co chcemy robić: PvE, life skill, jakieś trenowanie koni, czy tam łowienie i takie buffki dostaniecie na 10 godzin, czyli codziennie będziecie mogli wymieniać na inny. The Black Spirit Item Drop Rate Buff. Teraz odwiedzając duszka, naciskając przycinek, będzie za 20 energii 23% item drop rate na 120 minut, więc jeżeli grindujecie, warto wziąć ten buffek, zawsze 23% więcej szans na więcej nagród. I to jeszcze nie wszystko, ponieważ kolejna sprawa to jest It's Pre-Season for Arena of Solare, czyli tak jak to było zapowiedziane właśnie na tym Calpheon Ballu, pojawia się Arena of Solare, czyli to są te pojedynki 3 na 3. No i tutaj za pierwsze trzy wygrane są nagrody, czyli za pierwszą wygraną jest Artesian Memory 10 sztuk, za drugą 100 Cronstone'ów, a za trzeci wygrany Enhancement Help Kit plus Advice of Valk 80. Tutaj jest to samo. Reward for winning in Ranked Mode. Wygląda na to, że to jest kolejne, czyli też za wygrane. Chociaż to wygląda jakby tak, dosłownie to samo, dobra. Czyli po prostu się powtórzyli. Wydawało mi się, że to jest Inny event, jednak nie. Kolejny to This Year the Treasure Are Mine. The Treasure Are Mine, przepraszam. No i po prostu te rzadkie części, z których możemy robić ultra rzadkie przedmioty, jak kompas, mapa, potkę czy cokolwiek innego, pojawia się w innych miejscach. Zostawię link w opisie tego filmiku, żebyście mogli sobie zerknąć, gdzie co jest, co Was interesuje. Z tego, co się dowiedziałem na streamie, sam nie wiedziałem, to po prostu te rzeczy dropią lepiej na tych innych lokacjach, na tych eventowych. W przypadku na przykład Elixir potki, ponoć Crescent Shrine, te dziadowskie Tranquilitinium, czy jak tu się tam nazywa, co leci z Ronarosów, na Crescent Shrine ponoć leci o wiele lepiej na godzinę, więc warto spróbować. Sam może spróbuję zrobić kompas, brakuje mi części z History, no to postaram się odwiedzić Kratugę bądź Gyfin Upper i zobaczymy, czy uda się, żeby to wyleciało. Kolejne to rozszerzony buff, ten co macie w inventory, czyli Blessing of Fragrant Wind oraz Blessing of Breathing Earth. Mam nadzieję, że to dobrze powiedziałem i będzie to trwało do 14 lutego, czyli również po tym, jak wyjdzie Megu, ta druga nowa postać. 24 Hour Season Hot Time, czyli od dzisiaj do 15 lutego, również ponad miesiąc, będzie 300% Combat Expa, 50% Skill Expa i 30% Life Expa. I wygląda na to, że to będzie tylko na serwerach sezonowych. Dokładnie. Czyli tylko serwery sezonowe. Wydaje mi się, że to już jest ostatni event, a pozostałe już są stare eventy. Dobra. Możemy lecieć. Jeżeli chodzi o Woosę, dostaje kolejne skille, które jej brakuje. Tym razem to są tak zwane rabamy, czyli ulepszenia z innych skilli. Jest ich 6. Tak, 6 powinno być. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i z czego możemy wybrać 3, czyli po jednym z dwóch. No, po prostu będziecie widzieć takie drzewko i tylko jedno z dwóch będzie do wybrania. Widzę, że większość ma Super Armor, jedynie ten Ink Stroke nie ma, ale możemy zamiast tego wybrać sobie Cloud Bursta. Widzę, że ma Frontala, więc starajmy się wybierać skille, które mają przede wszystkim Protecta, po drugie CCK, najlepiej jakby to był Protect z CCK, czyli na przykład Super Armor i Knockdown. Tutaj widzę, że jest tylko na PvE. Ten wygląda trochę ciekawiej, bo ma Movement Speed, czyli debuff na minus 30% na 10 sekund, ale damage wygląda, że jest nieco gorszy, chociaż critical hit rate w przypadku obu tych skilli jest ten sam, 100% i accuracy rate jedynie 2% różnicy. W każdym bądź razie na PvP wygląda trochę lepiej ten Crescent Wheel w tym przypadku. No tutaj raczej nie ma innego wyboru jak tylko ten Cloudburst, ponieważ nie chcemy ryzykować otrzymaniem jakiejś CCK używając tego drugiego skilla. A tutaj HP Recovery 300 na 20 sekund wygląda bardzo ciekawie, chociaż Reinvigorate ma tutaj recover 60% HP to self i wygląda on zdecydowanie lepiej, ten skill. Wygląda na to, że regeneruje 60% HP natychmiast. Zamiast HP Recovery plus 300 na 20 sekund, ten skill będzie bardzo wolny. Lepiej mieć ten, ponieważ tutaj jeszcze są dodatki 250 MP przez 5 sekund, maksymalnie 4 razy. I zużywa? Wygląda na to, że zużywa 80% MP, kiedy używa się tego skilla, czyli 60% HP regeneracji kosztem 80% MP. Wydaje mi się, że to jest bardzo fair. Dodany został Prime, kolejny skill, Prime Inkward. Tutaj widzę, że również jest Super Armor, niestety bez CCK na PvP, tylko na PvE. Prime Flurry to jest drugi skill, tym razem bez frontala, znaczy bez protecta, przepraszam, bez protekcji jakiejkolwiek, ale jest tu knockback na dwóch pierwszych uderzeniach, tylko bez prota jest to bardzo ryzykowne, szczególnie na PvP. A to tylko takie moje spostrzeżenia, nie musicie się tym kierować, możecie wybrać sobie, co chcecie. Postaram się w ten weekend, mam nadzieję, zrobić Wam takie pierwsze może poradnik do Woosy, trochę nią gram, może się Wam przyda przynajmniej na PvE, że jakie wybrać addony, jak grać i tak dalej. Miałem to zrobić w zeszłym tygodniu, no niestety przepraszam, ale nie zrobiłem, postaram się w tym. Kolejny to Sailing Exp, tym razem <coughs> przepraszam, Sailing Exp będziemy zdobywać również na zwykłych wodach, czyli nie trzeba wypływać poza jakby obszar, gdzie się nie widzi mapy, tylko również normalnie jak będziemy pływać i to będzie tylko 25% z tego, co normalnie się dostawało. Arena of Solare, czyli jak tam było już eventy do Arena of Solare, również tutaj już mamy informację, że po prostu możemy od dnia dzisiejszego już się tam bawić do 4 stycznia, to jest tak zwany pre-season. Ok, czyli pre-season to będzie tylko te kilka dni i wtedy będzie reset, ale informacje będą zapamiętane, czyli coś jakby ukryty, jakby to nazwać, ukryty ranking i wtedy będzie bardziej, lepiej to zrobione, jeżeli odpali się regularny sezon, czyli od 4 do 28 lutego. Nie wiem dokładnie, jakby to miało działać, czyli po prostu mamy jakby kilka dni pre-season, możemy się bawić i jeżeli nam źle pójdzie bądź dobrze, to tak czy siak <laughs> będą te rangi zresetowane i zaczniecie od nowa. Tutaj są A jak to wygląda? Czyli nie zawsze będziemy mogli się bawić, tylko poniedziałki, środy, piątki, sobotę i niedzielę. A z tym, że w weekend dłużej, bo od 11 do 22, a poniedziałek, środę i piątek od 14 do 21. Również będzie practice mode, czyli tu możecie trenować, nie ma to żadnego wpływu na bitwy, na wasz ranking, ponieważ możecie się również łączyć z ziomeczkami, z kolegami i możecie walczyć 3 na 3 w własnym składzie. Niestety, jeżeli chodzi o rankedy, to tutaj jest wszystko losowo, nie można zrobić party trzyosobowe i wpaść, tylko po prostu losuje. Tutaj jest wszystko wypisane, czyli jak działa ten placement match system, czyli wcześniej również był jeden sezon tych Arena of Solare. Jeżeli uczestniczyliście, to ten wasz score, czyli ile punktacja będzie wzięta właśnie ze sezonu numer 1. Jeżeli nigdy nie zagraliście, to punktacja będzie na poziomie 1000, czyli taki bardzo, bardzo nisko. 1000 to jest prawie najgorsza ranga, no ale co by się tu dziwić. 5 placement matches, czyli będzie 5 meczy, które zrewidują, zdecydują nad waszym losem, czyli gdzie będziecie. I tutaj wygląda tak, że jeżeli wygracie czy w ciągu tych pięciu placement meczy, tych pięciu decydujących, to wtedy otrzymujecie trzy razy więcej punktów za wygraną. Jeżeli będziecie przegrywać, to nie tracicie punktów, ale jeżeli uciekniecie z meczu, czyli po prostu wyjdziecie przedwcześnie, no to normalnie będziecie karani. Nowy sprzęt oraz kryształy są dostępne. Między innymi Stormy Eye Ring, który daje 10 AP, a również są z dodatkowymi efektami, na przykład Black Spirit Rage Recovery 1% co 10 sekund. Również tutaj jest Sage Armor, trochę więcej DP, Stormy Eye Belt, który daje max HP i kryształy, które mają kompletnie inne efekty niż w normalnym świecie Black Desert Online. Jak sami możecie zobaczyć, tutaj jest na przykład HP Recovery plus 9, All Resistance 5%, Max Stamina plus 230, czyli bardzo ciekawe kryształy, z tym, że nie widzę tutaj, żeby zwiększyli zakres APDP, więc podejrzewam, że w dalszym ciągu będzie tak nisko i tylko niektóre klasy będą mogły faktycznie mieć szansę w wyższych rankingach. Pojawia się również nowa mapa, w zasadzie dwie nowe mapy, Olun Valley, Ruins of Soul, Manshaum Forest oraz Jade Starlight. A, okej. Czyli po prostu jakby dwóch regionach, ale sześć map się pojawia i również losowo.
Jeżeli chodzi o przedmioty, to teraz te takie pierdółowate itemy, które się na przykład dropi z fishingu, farmingu i tak dalej, będzie można w większych miastach już normalnie sprzedawać. NPC nazywa się Liana. A jeżeli chodzi o alchemię, to jest to Dali Shine. Troszkę łatwiejsze ułatwienie, czyli teraz jeżeli będziemy zdobywać Sharp albo Hard, już nasza postać nie będzie się cieszyć, czyli nie będzie tego wii cieszenia się, tylko po prostu normalnie zdobywamy przedmiot. W każdym bądź razie już to nie jest jakieś takie super rzadkie i w końcu to usunęli. Jeżeli pomyliliście się z Cloud albo Capotią, akcesorkami, będziecie mogli ją raz wymienić. Wystarczy, że podejdziecie do Jetiny. Jetina to NPC w każdym większym mieście i mając coś takiego jak Drain Crystal, Dreamy Cloudstone czy Drain Crystal of Balance, będziecie mogli wymienić te akcesorka w każdym stage'u, na każdym enchancie praktycznie na Tree, Ted, Pen i również Pen Capotie będziecie mogli również wymienić. Tutaj zostają te buffki, to o tym już mówiłem. No i przechodzimy sobie do ostatniej rzeczy, czyli do Pearl Shopu. Nowy outfit, Woosa Emissary Outfit Set za 2200. W zasadzie wszystko będzie tutaj dla Woosy, ponieważ brakowało jej tych specyficznych outfitów, czyli na przykład Fisher Clothes Set, Dam Do Da Doom Diving Set, czyli do pływania, kanapę do robienia czegoś tam przy kuchence, cooking, Pavilla do alchemii, Venecil Dress do treningu koni, Venia Riding Attire jest do tego, Venecil jest do przetwarzania, do processingu i pojawiają się kolejne rzeczy, tym razem dla innych klas. Sweet Dreams Underwear Box za 630 pereł, czyli jakaś tam bielizna. Nowe produkty Penta Premium Pack, czyli 5 outfitów za jedyne 11 050 pereł z bonusami takimi jak 500 cronstone'ów czy 10 memory fragmentów. Mystery Outfit Box za 1300 pereł, czyli loot box na outfity. Można kupić również 6 sztuk. Zapłacicie za 5, 6,5 tysiąca pereł. Na wyprzedaży jedna taka za 650 pereł. Snowball Rosefinch and Friends, czyli takie oto pety za 1760 pereł. Tutaj możemy jednego wybrać sobie reniferka albo jakiś Snow Kit to się nazywa, plus jedzenie. Tutaj jest jakby wersja druga, ale nie wiem, czy ona się różni od tego pierwszego.
Wygląda na to samo, ok. Courser Training Pack za 1630 pereł, 200 crownstone'ów, 5 kuponów na zmianę umiejętności u konia i materiały na T9. Daily Enhancement Pack za 270 pereł otrzymujecie 10 takich plus bonusy. Jeżeli chodzi o Function Misc, cała ta kategoria jest teraz na wyprzedaży 20% i Weekly Outfit on Sale, czyli outfit, który teraz jest ze zniżką dostępny w Pearl Shopie. Jest to Witch Star Seeker Premium Set, coś dla Kontkę, który gra Witchką ostatnio, za 2720 pereł. I dziękuję bardzo za oglądanie tych patch notesów, mam nadzieję, że się podobają. I ostatnia informacja, jeżeli dotrwaliście do samego końca, to okazuje się, że preset kryształów będzie w przyszłym tygodniu, czyli możecie sobie już przygotowywać kryształki, nie wrzucajcie ich do sprzętu, chociaż nic się nie stanie, jak to zrobicie, po prostu pojawią się te kryształy w Idle Storage. Pamiętajcie, żebyście mieli wystarczająco miejsca tam, ponieważ jeżeli nie będziecie mieć, no to niestety wam znikną. Jeżeli chodzi o stagowane kryształy, to one zostaną wyciągnięte i również będą zachowane w Idle Storage, z tym, że po prostu nie będzie można ich sprzedawać ani używać żaden inny sprzęt, tylko po prostu na ten stagowany. I to by było na tyle, czyli w przyszłym tygodniu będzie ten Crystal Preset Function, czyli będziemy mogli mieć kilka różnych presetów, jeżeli chodzi o kryształy w swoim sprzęcie, czyli będziecie mogli mieć PvE, PvP lub cokolwiek tam sobie wymyślicie. Tam chyba 3 albo 4 takie presety są dostępne do zrobienia. No i mam nadzieję, że to w jakiś sposób ułatwi. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się następnym razem. Yo, yo!